Poranne pytania Radia Olsztyn. Przy mikrofonie Marek Lewiński. Witam. Naszym gościem jest dziś Krzysztof Kuriata, dyrektor Wydziału Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego Urzędu Wojewódzkiego w Olsztynie, pełnomocnik wojewody do spraw szczepień. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, witam Państwa.
Szczepienia w szkołach. Kto będzie mógł się zaszczepić? Jak to będzie wyglądało, panie dyrektorze?
W tej chwili resort edukacji rozesłał do dyrektorów szkół wytyczne, jak mają się przygotować do wykonywania szczepień w szkołach. Z jednej strony są to wytyczne organizacyjne, czyli co trzeba przygotować, jakie pomieszczenia i jakie no, wyposażenie zapewnić dla tych osób, które przyjdą szczepić, dla zespołów szczepiennych.
Mhm.
Z drugiej strony są to wytyczne, jak rozmawiać z rodzicami, jak przygotować akcję szczepień, kalendarium, w którym minister informuje, że w pierwszym tygodniu będą zbierane deklaracje i przeprowadzane jakieś zajęcia edukacyjne z rodzicami i z uczniami. I w kolejnych tygodniach, w zależności od dostępności punktów szczepień, będą przeprowadzane już szczepienia.
Dzieci i młodzież wracają pierwszego września do szkoły. Pierwszy tydzień to są pogadanki i zbieranie deklaracji, czy, drogi młody człowieku, chcesz się zaszczepić.
Tak, dokładnie. No tutaj,
Czy te, te deklaracje podpisuje rodzic, czy ten młody człowiek?
tak, tutaj właśnie kwalifikacja do szczepień i, i jakby przystąpienie do, do szczepienia różni się tym, że deklarację szczepienia musi podpisać też rodzic. Nie musi być obecny przy szczepieniu, może być, nie musi, natomiast musi podpisać taką deklarację szczepienia i przy kwalifikacji do szczepienia zawsze będzie lekarz, nie tak jak to się dzieje dla osób osiemnaście plus, gdzie dopuszczone są inne osoby, tak, typu ratownicy czy farmaceuci, którzy przeszli stosowne szkolenia.
Okej.
Tutaj zawsze przy kwalifikacji osoby dwanaście osiemnaście będzie lekarz.
Właśnie, minimalny wiek ucznia, który może się zaszczepić w szkole.
dwanaście lat, ukończone dwanaście lat.
I wtedy, tak jak mówimy, jeden kwit, czy też podpisany przez rodziców określone oświadczenie, zgoda i to naprawdę wystarczy, żeby za kilka dni zostać w szkole zaszczepionym?
Tak, dokładnie, natomiast ja będę namawiał, żeby nie czekać do szkoły, nie czekać do pierwszego września.
No właśnie, sekunda, bo ja do tego zmierzam, panie dyrektorze, że okej, jeżeli chcemy przeprowadzić akcję szczepień w szkołach, chwała wam za to, szczepmy dzieciaki jak najbardziej, ale litości, oni powinni być zaszczepieni teraz, bo oni zaraz do tej szkoły wrócą i ewentualnie będą roznosić wirusa, chorobę, cokolwiek.
Tak, dlatego wracam do swojej wypowiedzi. Każdy dzień jest na wagę złota w tej chwili, na wagę życia w bardzo wielu przypadkach. Proszę pamiętać, że im więcej osób niezaszczepionych, tym więcej prawdopodobnych zakażeń i tym większe prawdopodobieństwo, że ten wirus zmutuje w taki sposób, że będzie nam, mówiąc kolokwialnie, zabijał dzieci. I tego się bardzo boję i boję się tego, że wtedy Podniosą się głosy, że to znowu państwo sobie nie poradziło, ale szanowni państwo, w tej chwili to my mamy największy wpływ na to, jak, to epidemia, jak ta epidemia będzie się rozwijać, czy dojdzie do kolejnych mutacji. No to jest jakby, tutaj nie trzeba wielkich dowodów naukowych, wydaje mi się, to jest czysta logika.
No dobrze, a teraz proszę już pana o ocenę. Doszliśmy do ściany, jeżeli chodzi o liczbę zaszczepionych osób. Czy to jest jeszcze możliwe, żeby zaszczepić siedemdziesiąt procent Polaków?
Jestem w... Jakby trudno to bardzo ocenić, bo, bo jakby prognozy z zakażeń się nie do końca sprawdzają. Już niektórzy eksperci mówili o sierpniu, po, o połowie sierpnia, że będzie bardzo, bardzo źle.
Mhm.
Współczynnik reprodukcji wirusa, ten R, jest na bardzo wysokim poziomie. Gdy był taki w trzeciej fali, mieliśmy bardzo dużo zakażeń. Być może te cyfry co do ilości zakażeń uspokajają ludzi i jakby osłabiają czujność. Zakładam, że jeżeli zakażeń będzie więcej,
Ale to też dzięki tym zaszczepionym właśnie tak to wygląda, prawda?
zgadza się, zgadza się. Nawet jeżeli tych zakażeń będzie więcej, zakładam, że ilość chętnych do szczepień wzrośnie. Czy jakoś mocno, nie jestem w stanie tego w tej chwili przewidzieć. Natomiast w naszym województwie są gminy, które są wyszczepione w pięćdziesięciu trzech czy pięćdziesięciu sześciu procentach.
No właśnie, ma pan przed sobą tabelkę, panie dyrektorze. To gdyby pan był uprzejmy zajrzeć do niej i powiedzieć, które gminy są w tej chwili najlepiej wyszczepione, a które najgorzej.
Może kilka z przodu i kilka na końcu.
Mhm, okej.
Olsztyn pięćdziesiąt trzy przecinek siedem procent, mówimy o pierwszej dawce. Działdowo pięćdziesiąt trzy przecinek cztery procent, Bartoszyce pięćdziesiąt dwa procent, Lidzbark Warmiński pięćdziesiąt jeden przecinek sześć procent i, i na drugim końcu mamy Prostki dwadzieścia sześć przecinek dziewięć procent, Rozogi trzydzieści procent, Gmina Wiejska Ełk trzydzieści jeden procent, Piecki trzydzieści jeden procent.
Okej. I z dołu listy?
Więc no to jest przepaść, widać, że tutaj jest trochę do zrobienia.
No dobrze, no to tam powinniście jako urzędnicy pojechać autobusem i po prostu, no nie wiem, z transparentami czekać na tych ludzi i zachęcać ich do tego, żeby, żeby się szczepili.
I tak dokładnie się, panie redaktorze, dzieje. Byłem dwa tygodnie temu we wszystkich czterech podwiatach, które są na samym końcu. Rozmawiałem z wszystkimi wójtami, burmistrzami, strażakami O S P. Widać, że delikatnie te jakby szczepienia drgnęły, natomiast no, tam wydaje mi się, że doszliśmy już do ściany. Ta, ta, to wschodnie krańce naszego województwa po prostu nie chcą się szczepić. Zespołów szczepiennych jest naprawdę dużo. Jest dużo tak zwanych objazdowych zespołów szczepień. Takie zespoły wystawiają szpitale powiatowe, szpitale miejskie, wystawiają ratownicy.
Zorganizowaliśmy, tak teraz z grubsza licząc, myślę, że od połowy czerwca około czterysta pięćset imprez, na których były dostępne punkty szczepień.
No i na tych imprezach te punkty szczepień w ogóle cieszą się jakąkolwiek popularnością? Gdyby pan chciał te wakacje jakoś podsumować.
No niestety, niestety zdarza się tak, że w takim punkcie szczepień zaszczepi się dziewięć osób, ale bardzo często jest to sto pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt przez kilka po kolei następujących poziomów.
Mhm. Czyli miało to sens, jak rozumiem, tak?
Oczywiście, że tak. Akcja pod kościołami bardzo się sprawdziła. Tam zaszczepiliśmy w dziesięciu kościołach w jedną niedzielę ponad osiemset osób. Kontener mobilny, który stoi tutaj w Olsztynie przy ulicy Żołnierskiej, przy Sanepidzie, cieszy się cały czas dużym powodzeniem i liczba szczepień nie schodzi poniżej stu w, no, od, od końca czerwca, zdaje się. Wtorki i czwartki, trzynasta, siedemnasta. Zapraszamy. Tutaj osoby pełnoletnie, bo szczepimy Johnsonem.
No dobrze, spotykacie się na sztabach kryzysowych jeszcze? To w tej chwili cały czas tak funkcjonuje, że raz w tygodniu dyskutujecie o tym, jak zaszczepić więcej mieszkańców naszego regionu?
Spotykamy się na sztabach co najmniej raz w tygodniu. Są to z reguły wtorki i, i godziny poranne w bardzo szerokim gronie, bo oprócz służb bezpośrednio zaangażowanych w epidemię spotykamy się i rozmawiamy z różnymi związkami jakby zawodów medycznych, czyli Izba Pielęgniarek, Położnych, Izba Lekarska, Izba Aptekarska <clears throat> i sprawdzamy, jak to, jak, jak wygląda i poziom szczepień i to, co się dzieje w szpitalach w ostatnim czasie.
Okej. Mhm.
Wcześniej w rozmowach z Państwem wspominałem, że mamy duże problemy z obsadą lekarską, nie tylko na oddziałach covidowych, ale głównie na internie, na neurochirurgii, na, na, na neurologii.
Bo lekarze przechodzą na zwolnienia, bo lekarze rezygnują z pracy
Jest bardzo duża grupa osób, która naprawdę pracowała ponad siły wtedy, kiedy był COVID i wtedy, kiedy, no mówiąc wprost, były tam większe pieniądze i pewnie jakaś, nie, myślę, że jakaś grupa osób po prostu chce odpocząć, kiedy pracowała przez kilka miesięcy naprawdę ponad siły.
i położyli kwitek od kolegi, tak? Że... Okej. No dobrze, a czy na tych sztabach, albo kiedy łączycie się w jakiś sposób z szefostwem na górze, gdzieś w jakimś resorcie, to dyskutuje się o ograniczeniach dla niezaszczepionych?
Hmm.
No pewnie, że się dyskutuje, panie redaktorze, tylko nic o tym nie możemy powiedzieć, tak?
Nie słyszałem takich rozmów, panie redaktorze, na tych sztabach. Myślę, że to jest jednak na, na tym poziomie centralnym Rada Medyczna, premier, minister zdrowia i konsultanci krajowi. A my później dowiadujemy się mniej więcej na tym samym poziomie czasowym co państwo.
Krzysztof Kuriata, dyrektor Wydziału Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego Urzędu Wojewódzkiego w Olsztynie, pełnomocnik wojewody do spraw szczepień, był gościem porannych pytań Radia Olsztyn. Dziękuję, panie dyrektorze.
Dziękuję bardzo, dobrego dnia.
Kłaniamy się tymczasem.